Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Dariusz Joński, poseł Inicjatywy Polskiej Koalicji Obywatelskiej, przewodniczący Sejmowej Komisji Śledczej do spraw zbadania tak zwanych wyborów kopertowych, czy dokładnie komisja nazywa się tak zwanej afery wyborów kopertowych. Taka jest jej nazwa. Dzień dobry, panie pośle, panie przewodniczący, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Od Komisji Śledczej zacznijmy. Czy listę świadków ma już pan przewodniczący przygotowaną? Czy wiadomo, kim będziecie chcieli się zająć, z kim będziecie chcieli rozmawiać, przede wszystkim z kim na początku?
Plan pracy jutro do godziny 12. Lista świadków będzie podana, tych pierwszych oczywiście, bo w zależności od tego, co mówią, są kolejni wzywani, ale chcemy to na pewne etapy podzielić. Pierwsi świadkowie będą podani i przegłosowani, bo każdy świadek musi być przegłosowany uchwałą w piątek, a komisję zaczynamy o 9.
Ale to jaka jest propozycja przewodniczącego? Z kim na początku powinniście rozmawiać?
Panie redaktorze, powiem tylko jedno, bo to wszystko wynika też z harmonogramu i pewnego planu pracy. My chcemy rozpocząć od początku, to znaczy była pandemia, chcemy od tego zacząć i ktoś wpadł na pomysł, żeby zorganizować wybory kopertowe, korespondencyjne i ktoś podjął takie decyzje, a nie inne, żeby to później zorganizowała Poczta Polska, a nie Państwowa Komisja Wyborcza.
Całkiem słusznie.
Ktoś wydał decyzję, a ktoś się też do tego przyznał, że to był jego pomysł. Więc zaczniemy na pewno od początku. Nie będziemy zaczynać od końca, tylko od początku. I przeanalizujemy cały ten proces, kto i dlaczego. Gdzie jest te 70 milionów, dlaczego zmarnotrawiono i dlaczego też, tak jak podaje NIK, dlaczego i jeśli tak, to gdzie i kto złamał prawo.
Panie przewodniczący, to tak na początku tego procesu, który będziecie szczegółowo badać, czy nie jest tak, że wbrew obiegowej opinii to nie były minister finansów, minister aktywów Jacek Sasin, a premier Mateusz Morawiecki tak naprawdę formalnie odpowiada za decyzję o drukowaniu kart wyborczych, za decyzję o skutkującą wydaniem tych środków, o których pan mówił?
Tak, premier Morawiecki podjął decyzję na piśmie, to niewątpliwie. Tylko przypomnę, w wywiadzie to Jarosław Kaczyński powiedział, że to była jego osobista decyzja, więc możemy się spodziewać, że nie tylko pan Morawiecki, Sasin, ale również Jarosław Kaczyński będą zaproszeni na komisję w formule świadków. Tych osób, które będą przesłuchiwane, jest bardzo wielu. Ta lista jest długa, ale tą sprawę trzeba wyjaśnić, że nigdy...
Jak długa, panie pośle, jak długa?
No dość długa, tym bardziej, że świadkowie, którzy będą do nas przychodzić, spodziewam się, że będą wymieniali kolejne nazwiska, które albo będziemy przesłuchiwać w charakterze świadków, albo będziemy oczekiwali, żeby przesłali oświadczenia do komisji i odpowiedzi na pytania, bo chcę usprawnić ten system, żeby ta komisja nie trwała latami, tylko miesiącami raczej. To chcę, żeby część świadków była przesłuchiwana przez komisję, a część świadków, żeby odpowiedziała na piśmie na nasze pytania, tak żeby przyspieszyć tę pracę, żeby one nie trwały zbyt długo, bo ludzie jednak chcą, żeby to było sprawnie, szybko i precyzyjnie. Więc tak też ta komisja będzie działać.
Panie pośle, powiedział pan, że chcecie zacząć od początku, od samego pomysłu wyborów korespondencyjnych. Potem powiedział pan, że to premier, ale prezes PiS pierwszy mógł właśnie taką decyzję podjąć. Z tego taki wniosek można wysnuć, że prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego będzie pan chciał przesłuchać jako pierwszą osobę?
Nie, nie jako pierwszą. Decyzja w sprawie przesłuchania zapadnie w piątek i wyznaczymy kilku pierwszych świadków. Najprawdopodobniej w ogóle pierwsze przesłuchanie będzie 9 stycznia. Ja taką datę będę proponował. To jest wtorek, bo musimy mieć odpowiedni czas do zawiadomienia tych świadków, tym bardziej jeśli nie są oni posłami, a może tak być w pierwszym rzucie, że nie będą to obecni posłowie, no to zobowiązuje mnie pewien czas powiadomienia. Ale też chcę powiedzieć, że nie marnując czasu, wystąpimy w piątek już o materiały dowodowe, wnioski dowodowe, które do jutra do godziny 12 każdy z posłów składa do komisji. No, pokazuje praktyka, że te dokumenty dowodowe często nawet idą 2 miesiące, więc my nie czekając już, bo dużo dokumentów jest ogólnie dostępnych, chcemy rozpocząć pracę i chyba żadna komisja, dokładnie żadna komisja tak szybko nie rozpoczęła pracy. Ale tu nie ma co czekać, część dokumentów jest ogólnie dostępna, sprawa jest ogólnie znana, czas na to, żeby teraz politycy wyjaśnili, co takiego i dlaczego taką decyzję podjęli, dlaczego wyrzucono 70 milionów w błoto i dlaczego to nie Państwowa Komisja Wyborcza, organ konstytucyjny, a Poczta Polska organizowała. Wie pan, to trzeba zrobić też dlatego, żeby nigdy więcej premier polskiego rządu nie wpadł na pomysł, żeby, nie wiem, właśnie Poczta Polska, Orlen, Lotos czy też KGHM nie organizowała wyborów, tylko Państwowa Komisja Wyborcza. Po to jest to właśnie ta komisja, żeby sprawdziła gdzie, a jeśli tak, to kto złamał prawo. I intuicja mi podpowiada, że nie tylko raportem możemy zakończyć, ale jeśli potwierdzimy złamanie prawa, to również wnioskami do prokuratury.
Panie przewodniczący, to teraz o telewizji publicznej porozmawiajmy. Wczoraj sejmowa uchwała w tej sprawie. Co ta uchwała zmienia, panie przewodniczący? Bo mam wrażenie, że niewiele, o ile nie nic tak naprawdę.
No, uchwała jest intencyjna, kierunkowa, która w dużej mierze daje jasny kierunek ministrowi do spraw kultury, że polski parlament nie godzi się na to, co się dzieje w tej chwili. Ja milczeć już mogę.
No i co minister może zrobić w tej sytuacji? Co mu z taką wiedzą, że parlament uważa, że źle funkcjonują media publiczne i z tą wiedzą, z tym stanowiskiem, co minister kultury może zrobić?
No, to zobaczymy. Pan minister moim zdaniem ma pewien plan i mapę drogową, co chce zrobić, ale też taki sygnał jasny od polskiego parlamentu, że nie godzimy się na to wszystko, na to szczucie, na to dzielenie, na to człowieczanie. Wie pan, nie możemy milczeć i patrzeć na to wszystko, co robi TVP Info i TVP to pisowskie. Ja naprawdę chciałbym i życzę panu, nam wszystkim, żeby na święta zniknęły już te paski, które dzielą Polaków, które atakują polityków. Ludzie już mają naprawdę tego dość.
Ale panie pośle, tak konkretnie porozmawiajmy, dobrze? Bo rozumiem stanowisko bardzo krytyczne, no jakby wiele razy i pan poseł, i inni politycy Koalicji Obywatelskiej je przedstawiali, ale no, co z tego wynika? Jak to może zmienić rzeczywistość polityczną?
Jeśli pan
Bo jeżeli prezydent jest no, z innego obozu politycznego i ustawą tego się zrobić nie da, to w jaki sposób, panie pośle?
To są, jak widać, są jeszcze inne rozwiązania, nie tylko ustawowe. Zobaczymy. Pan minister Sienkiewicz ma mapę drogową, milczy w tej sprawie, ale zrobi. Dlatego, że zobowiązaliśmy siebie też i zobowiązali nas wyborcy, że odpolitycznimy media. Ja panu dzisiaj nie przekażę scenariusza, dlatego że na to by czekał tylko i wyłącznie PiS, który się tam zabarykadował, zabetonował. Ochroniarze nie mogą nikogo wpuścić, tylko i wyłącznie polityków PiSu do mediów dzisiaj, tych tak zwanych publicznych, bo to jest ich ostatnie miejsce, gdzie będą mogli siedzieć. Wie pan, jak ja patrzę na te zdjęcia z ostatnich godzin, co się dzieje, gdzie parowali politycy PiSu na Woronicza i na powstańców, no to brakuje tylko, żeby jeszcze Kaczyński usiadł w fotelu prezesa TVP i zrobił sobie zdjęcie. To do tego stopnia to wygląda. Naprawdę, poczekajmy. Minister Sienkiewicz wie, co ma zrobić, a uchwała kierunkowa w sprawie tego, że nie godzimy się na to, co się dzieje w telewizji publicznej, jest moim zdaniem bardzo potrzebna. Dajemy jasny sygnał. Nie ma zgody, zero tolerancji dla tego, co się działo i chcemy odpolitycznić media. Natomiast minister ma narzędzia, przedstawi państwu. Ja nie znam dokładnie tego scenariusza i nie muszę go znać.
Mhm.
Ja oczekuję, że pan minister faktycznie odpolityczni te media.
Panie pośle, to zacytuję teraz prezydenta z pisma do marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Prezydent napisał tak: należy podkreślić, że cel polityczny nie może stanowić usprawiedliwienia dla łamania czy obchodzenia konstytucyjnych i ustawowych uregulowań. Czy z tym, panie pośle, nie będziemy mieli za chwilę do czynienia, że rozumiem, że uważacie, że moralna słuszność jest po waszej stronie, co wczoraj wyraziliście w uchwale, tylko to nie wystarczy chyba do zmiany rzeczywistości, bo jednak jakby nie patrzeć, Prawo i Sprawiedliwość w 2015 roku miało też prezydenta. Wy go nie macie, ani takiej większości, która pozwalałaby obejść ewentualne prezydenckie weto przecież, więc może powinniście po prostu zaczekać, panie pośle, nie wiem.
Wydaje mi się, że nie tylko ustawowo tą sprawę można rozwiązać. Ja rozumiem, że pan prezydent, który często łamał konstytucję i podpisywał wszystkie ustawy PiS-owi, dzisiaj idzie w obronę tej telewizji, gdzie dziennikarka go pytała, co jeszcze ma zrobić, żeby pan prezydent Duda wygrał te wybory. Więc wie pan, nie dziwi mnie dzisiaj obrona ze strony Andrzeja Dudy. Natomiast Polacy nie chcą już takiej telewizji publicznej, na którą idą ogromne publiczne pieniądze, która tylko i wyłącznie jest tubą propagandową jednej partii i jednego prezesa Kaczyńskiego. To ma być pluralistyczna, obiektywna telewizja, radio oczywiście i prasa. I chcę powiedzieć, że my dzisiaj podjęliśmy uchwałę. Nie ma żadnego złamania prawa przecież.
Nie no, absolutnie.
Uchwałę mogliśmy podjąć.
No, uchwałę oczywiście, tak.
I kierunkowo daliśmy sygnał również do Europy, że nie ma zgody i że chcemy między innymi tą sprawę naprawić. Poczekajmy. Pan minister Sienkiewicz ma pomysł, jak to zrobić i nie będzie łamał prawa.
Czekamy w takim razie, najbliższe godziny mogą być bardzo emocjonujące. Panie pośle, na koniec radiowej części jeszcze jedno krótkie pytanie. 2 lata temu razem z posłem Michałem Szczerbą no, kupiliście śpiwory, skarpetki, soki, z tego co pan przynajmniej mówił, takie to były zakupy, między innymi chcieliście dostarczyć je migrantom koczującym przy polskiej granicy, w tym pasie pomiędzy Polską i Białorusią. Czy pan poseł się teraz interesuje sytuacją migrantów na granicy? Czy coś się zmieniło po objęciu rządów przez Platformę, Koalicję Obywatelską między innymi? Czy zmieni się coś? Jak, panie pośle, to wygląda i będzie wyglądało?
Dziękuję, że pan przypomniał. Faktycznie wtedy byliśmy z posłem Szczerbą, kiedy było kilka kobiet i kilka dzieci wtedy i to w wieku takim 2-4 lata.
W Usnarzu.
Nie było żadnych mężczyzn jednak jeszcze wtedy i faktycznie będąc w Białymstoku podjęliśmy decyzję, że za swoje pieniądze kupimy takie podstawowe produkty i przekażemy Straży Granicznej, która tam była i to zrobiliśmy.
Teraz możecie panowie zmieniać rzeczywistość, także to na granicy, więc czy coś się zmieniło, zmieni?
Tak, od kilkunastu godzin mamy rządy, ale nie jestem w stanie panu w tej chwili w każdej sprawie się wypowiedzieć. Powstał zespół pomocy humanitarnej w Sejmie. Natomiast jeśli chodzi o sytuację na granicy, wydaje mi się, że jest opanowana. Natomiast nie powiem panu w szczegółach, dlatego że jestem w tej chwili poświęcony między innymi tym, żeby dobrze zorganizować komisję śledczą i jej przewodniczę, żeby rozliczyć PiS za to, co robił.
Jasne, Komisji Śledczej. Zdaję sobie sprawę, okej.
Natomiast nigdy, nigdy nie będę żałował tego dnia, kiedy pomogłem kobietom i dzieciom, które były na granicy i zawsze to zrobię. Jeśli będę mógł tylko podać szklankę wody, to to zrobię, bo tak byłem nauczony i wychowany w domu.
Poseł Dariusz Joński jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy, przewodniczący Sejmowej Komisji Śledczej do spraw wyborów kopertowych. Kończymy radiową część rozmowy. Internetowa dogrywka przed nami. Być może ją szybko też skończymy. Zależy to od głosowań sejmowych. Dobrego dnia słuchaczom Radia Plus życzymy. Zapraszam na tę dogrywkę.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Jest z nami cały czas Dariusz Joński z Koalicji Obywatelskiej. Panie pośle, proszę dać znać, gdyby okazało się, że musi pan na salę posiedzeń uciekać, zrozumiemy.
Tak, ja od razu z góry bardzo przepraszam, ale za chwilkę się rozpoczną głosowania, to wtedy będę mógł państwa przeprosić.
Jasne, zrozumiemy oczywiście.
Musiał przeprosić.
Panie pośle, chciałem zapytać jeszcze o słowa Donalda Tuska, który no, mówił o tych 24 godzinach, jeżeli chodzi o telewizję publiczną, jakby już wtedy, no to było wiele tygodni temu w kampanii wyborczej, jakby wtedy już był konkretny plan na to, co zrobić, żeby władzę w mediach publicznych, w telewizji przede wszystkim przejąć. No tymczasem wydaje się, że no nie wiem, czy tego planu wtedy jeszcze nie było, czy teraz ad hoc działacie, czy ta...
Jak ktoś się zastanawia, co PiS robił przez te 2 miesiące, kiedy powinien oddać władzę, to między innymi betonował się w takich instytucjach jak telewizja publiczna. No przecież nie bez kozery, to posłowie PiSu napisali jakąś dokument, wysłali do tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego, żeby jeszcze się zabetonować tym.
No były tam pewne ruchy, to prawda, podjęte.
Wie pan, sytuacja jest dynamiczna, bo oni wykorzystali te 2 miesiące, żeby się właśnie betonować w tych instytucjach i no, przyklejać do tych stołków, między innymi w telewizji publicznej, ale to nie zmienia faktu. Chcemy to zrobić krok po kroku, faktycznie zgodnie z prawem i to zrobimy. Ja mam nadzieję i naprawdę wyrażam taką ogromną nadzieję, że to się stanie do świąt i że w święta ludzie już nie będą musieli tej fabryki szczucia oglądać i fabryki podziałów, które nam serwuje od 8 lat telewizja PiSu, Kurskiego, bo naprawdę, wie pan, ja tam byłem odczłowieczany wielokrotnie. Naprawdę, rzeczy, których nie zrobiłem, nie powiedziałem. Wie pan, tego się nie dało oglądać. Tego się nie dało oglądać ani słuchać i proszę mi wierzyć, że choć chodziłem przez kilka lat i walczyłem o nasz i przekazując nasze informacje, to w którymś momencie też musiałem wyjść z programu pana Kłeczka, dlatego że nie dał mi dojść do słowa, nie dał mi powiedzieć. Tak się nie da po prostu prowadzić i jeszcze zapraszając tylko i wyłącznie stronę rządową. Naprawdę trzeba to raz na zawsze skończyć. Mamy pomysł, a minister Sienkiewicz jest zdeterminowany, żeby to zrobić.
No, minister Sienkiewicz oczywiście to polityk Platformy Obywatelskiej. Czy więc nie ma takiego ryzyka, panie pośle, że zamiast telewizji Prawa i Sprawiedliwości, bo myślę, że no, to miano absolutnie może ta telewizja z ostatnich paru lat mieć, będziemy mieli telewizję Platformy?
Nie, nie będziemy mieli telewizji Platformy, będziemy mieli obiektywną.
Ale jak twardą ręką porządki minister Sienkiewicz będzie tam wprowadzał, no to polityk Platformy Obywatelskiej, jeżeli będzie tam teraz meblował telewizję publiczną?
Zresztą sam pan oceni to. Wie pan, ja pamiętam telewizję publiczną, radio i Polską Agencję Prasową przed 15 rokiem.
To będzie apolityczne?
No rządziła przecież Platforma i PSL. Ja nie byłem wtedy w Platformie Obywatelskiej, ale normalnie mogłem chodzić do mediów, mogłem prezentować. Był jasny podział, proporcjonalny do wielkości klubów we wszystkich tych najważniejszych programach przecież politycznych. Ja mogłem wyrażać swoje myśli, przedstawiać nasze programy. Nikt mi nie odbierał głosu, nikt mnie nie atakował, nikt nie nadinterpretował i przeinaczał moich słów. Więc wie pan, pamiętam tą telewizję za czasów PSL-u i Platformy i mówię to jako osoba, która wtedy nie była przecież w partii rządzącej.
Mhm.
Więc natomiast to jest ogromna szansa, być może jedna z niewielu, żeby pokazać, że naprawdę może być telewizja pluralistyczna, która z dala się trzyma od polityków. Ja w ogóle uważam, że tam powinno być mało polityki, więcej spraw takich społecznych dla ludzi, tak żeby ta telewizja jakby włączyła się do tego łączenia tego narodu. Każdy może mieć inne, na kogo innego głosować, każdy może mieć innych bohaterów politycznych, ale naprawdę nie musi być dzisiaj takiej instytucji, która tylko i wyłącznie o 24 na dobę po prostu nas dzieli. To już ludzie już tego mają dość.
Mhm. To jeszcze oczywiście poczekamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oby tak było, jak mówi pan poseł, że to będzie absolutnie pluralistyczne medium, telewizja publiczna. Panie pośle, jeżeli chodzi o 100 konkretów na 100 dni, to ciągle jest realne, że uda się je spełnić?
Mamy 100 konkretów na 100 dni, to jest program Koalicji Obywatelskiej. Jak Państwo wiecie, weszliśmy i zbudowaliśmy dużo szerszy projekt, więc każdy ten pomysł.
Mhm. Ale premier Donald Tusk mówił, że będą realizowane te konkrety.
Tak, i chcemy to zrobić. Czy to w 100 dni, czy w troszeczkę dłużej, ale chcemy te konkrety zrealizować i będziemy na ten temat rozmawiać. Pierwsze już zostały przegłosowane. Przepraszam, bo już pan marszałek wszedł na salę.
Jasne, panie pośle. Dobrego dnia życzymy.
Najmocniej przepraszam, ale nie mam tu terminala, muszę wejść na salę, jestem w Sejmie.
Słyszymy już sejmowy dzwonek w tle. Jasne.
Bardzo Państwu dziękuję, dobrego dnia.
Dobrego dnia, pozdrawiamy serdecznie. Dariusz Joński, Koalicja Obywatelska, był gościem Sedna Sprawy.
Dziękuję serdecznie.
Udanego dnia życzę. Państwu dziękuję bardzo za to spotkanie, za dzisiejsze Sedno Sprawy. Również życzę oczywiście udanego dnia. Widzimy i słyszymy się już jutro, czyli w czwartek.
Radio Plus. Sedno Sprawy.